Szlachetne Słowa, ksiądz Waldemar Szlachetka.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czternasta niedziela zwykła to niedziela, w której czytamy fragment Ewangelii Łukasza, jak Jezus rozsyła apostołów. Rozsyła, wyposaża i mówi: idźcie i głoście. Czas wakacji to czas także wielu takich inicjatyw ewangelizacyjnych. Przystanek Jezus, ewangelizacja w różnych innych miejscach. Może byłeś gdzieś tam, nie wiem. Ale ważne jest to, nie czy pojechałeś na jakąś akcję, ale to, byś miał odwagę głosić. I byś głosząc nie tylko zwracał uwagę na to, jak wielkie rzeczy Pan Bóg czyni przez ciebie. Bo może czasami można zachłysnąć się tym samozadowoleniem. Nam nie trzeba samozadowolenia. Nam trzeba realnej bliskości z Bogiem. I stąd też w końcowym fragmencie Ewangelii czytamy, że nie mamy cieszyć się z tego, że widzimy wielkie znaki i cuda, ale z tego, że nasze imiona zapisane są w niebie. I to jest bardzo dobra wiadomość. Moje imię zapisane jest w niebie. Twoje również. I ciesz się z tego. Dlaczego? Bo dla Boga nie jesteś jednym z dziesięciu, jednym z tysiąca, jednym z miliona, z miliarda. Jesteś ten jeden wyjątkowy. I tą prawdę przeżywaj zawsze z wielką radością. Szczęść Boże.